To był czas stalinizmu. Rok 1953. W więzieniu przy Rakowieckiej w Warszawie zaczęło się jedno z najbardziej dramatycznych przesłuchań w historii polskiego Kościoła. Antoni Baraniak, sekretarz prymasa Stefana Wyszyńskiego. Wierny, lojalny, milczący. Dla władz przeszkoda. Aresztowany, by złamać go i zmusić do oskarżenia prymasa. 26 miesięcy w pojedynczej celi. Tortury fizyczne i psychiczne. 145 brutalnych przesłuchań. Nie złamał się. Nie powiedział ani słowa przeciwko Wyszyńskiemu. Nie miał mikrofonu, internetu, armii. Tylko sumienie. Był sam, ale nie zdradził. Milczał, choć bolało. Dziś jego cisza mówi do nas więcej niż tysiące słów. Antoni Baraniak nie złamał się, a my pamiętamy.